Witam, z tej strony Rafhart. W dzisiejszym odcinku będzie ogłoszenie wyników konkursu. E, zaczniemy od juniorów jeden do siedemdziesięciu dwóch. Jak widzicie tutaj e, pierwsze miejsce zajął e, kolega, którego mm, adres mailowy zaczyna się od Gosak. Także proszę o kontakt, e, proszę o kontakt w celu wysłania nagrody. Drugie miejsce Krzysiu i trzecie też Krzysiu. <laughs> Także gratulacje moje wielkie. To jest pancerka jeden do siedemdziesięciu dwóch, bo te tutaj akurat pancerka w siedem dwójce i pancerka w jeden trzydzieści pięć były pełne i tutaj mm, można było rozegrać ten, rozegrać konkurs. Tutaj kolega, który, którego nick jest Tolo, tak się zaczyna, <laughs> wygrał w trzy piątce, drugie miejsce Dawid, trzecie Piotr, gratuluję. Tolo, proszę o kontakt również, bo są przewidziane dla juniorów dwie nagrody, więc za pierwsze miejsce w trzy piątce i za pierwsze miejsce za pierwsze miejsce w siedem dwójce, więc te osoby tutaj, Gosak i Tolo, proszę o kontakt mailowy. I przechodzimy teraz szybciutko już, żeby nie zanudzać Was, do seniorów, gdzie było najwięcej modeli, więc tak, zacznę od, od, od kartonu. Zacznę od trzeciego miejsca, czyli trzecie miejsce tutaj kolega Cholewa J, trzecie miejsce, drugie miejsce Andrew i pierwsze miejsce zajął Krzysztof. Czyż ten model nie jest piękny? I niech ktoś mi powie, że z kartonu nie można cudownych, cudownych modeli wykonywać. Dobrze, jedziemy dalej. Lotnicze, skala jeden do czterdziestu ośmiu. Trzecie miejsce Marty tym modelem zajął. Drugie miejsce zajął kolega Hatch zero jeden. Cudowny model. I pierwsze miejsce tutaj Ado. Ado, cudowny, cudowny korsarz, bardzo ładny.
Przechodzimy płynnie do lotniczych w siedem dwójce. I tutaj trzecie miejsce Jarek P jedenaście piękną. Drugie miejsce zajmuje Giel, Gielrowiec. Gielorowiec, jeżeli dobrze czytam, jeżeli nie, to przepraszam. I pierwsze tutaj Ado. Również. Również tutaj bardzo fajny, bardzo fajny model w siedem dwójce, Hellcat. Pancerka trzy pięć, też bardzo fajne tutaj modele były. Zacznę od trzeciego miejsca. T dziewięćdziesiąt kolegi Waldka. Drugie miejsce tutaj jest to M sto dziewięć Rywalos. Grzegorz. Piękny Tygrys Królewski zajął miejsce pierwsze. I przechodzimy do pancerki w siedem dwójce. Trzecie miejsce T trzydzieści cztery od Kapiwo. Drugie miejsce również Kapiwo Tygrys. I pierwsze miejsce ten wspaniały <laughs> mały modelik. Zostań w domu, buduj modele. Bardzo fajne hasło. Pancer jedynka. Dark Mig sześć sześć sześć. Dobra, słuchajcie. I samochody cywilne. Tutaj były dwa drugie miejsca. Ale zaczniemy od Renówki na miejscu trzecim. Igor. Następnie tutaj El Diablo. El Diablo osiemdziesiąt jeden. Dwa miejsca kolej, znaczy to, to drugie miejsce. I teraz jeszcze tutaj pierwsze miejsce. Fajna, fajny wóz, można powiedzieć, no cywilny, taki bardziej terenowy. Zimmer siedemdziesiąt osiem. Słuchajcie, moje gratulacje. Chciałbym wam wszystkim podziękować. To jeszcze nie jest koniec, nie? <laughs> To jeszcze nie jest koniec, bo jak widzieliście, juniorzy dostali po nagrodzie, senior, seniorzy, jako że seniorzy, też im się należy nagroda jakaś, nie? <laughs> Także to jeszcze nie koniec. Ja chcę tylko pogratulować wszystkim osobom, które wysłały modele na konkurs. Moim zdaniem wszyscy wygraliście, bo fajnie spędziliście czas, podzieliliście się tym, daliście radę przebrnąć przez to trudne nazywanie plików graficznych. Powiem wam, że, że dużo osób nie dało rady. Znaczy być może dlatego, że dużo osób pisało z zagranicy. I to była ta przeszkoda. W przyszłych konkursach postaram się zrobić jakąś wersję angielskojęzyczną, rosyjskojęzyczną. Nie wiem, postaram się. Także Mam nadzieję, mam nadzieję, że, że, że będzie następny konkurs. Może niezbyt szybko, ale będzie. A teraz przejdźmy do setna, więc e, e, firma I B G, która jest sponsorem, sponsorem nagrody, e, powiedziała, że nie, tego modelu, tego modelu nie możecie sobie wybrać, ale oprócz tego modelu i tej drugiej P jedenaście możecie wybrać sobie dowolny model z produkcji I B G, czyli co będziecie chcieli, to sobie wybierzecie i, i tyle. I to jest nagroda od I B G. Dlaczego ten model nie? Ponieważ dwunastego jest losowanie, znaleźć, wystarczy znaleźć mój film, jest losowanie i ta P jedenaście do kogoś poleci, jak otworzą poczty, tak? Bo to też musicie brać pod uwagę. Ten Gun Tractor, który został tutaj rozlosowany ostatnio, jeszcze nie poleciał, bo tutaj jeszcze nie mam danych do przesyłki, a poza tym poczty muszą być otwarte, bo ja też pracuję w takich godzinach, jak pracuję, więc, więc tutaj musi być jakiś normalny, normalny ruch, ruch to troszeczkę może potrwać. Dobra. Okej. Jak widzicie, tutaj jest tak, jest sześć, sześć kategorii. Ja w tej chwili tutaj mam generator liczb losowych i od jeden do sześciu, bo to jest od jeden do sześciu, tak jak tutaj widzieliście, kategorie są ponazywane i w tym momencie losuję, losuję kategorię wynik cztery, więc czwarta kategoria. Wchodzimy. Pancerka trzydzieści pięć. Panowie. I teraz do walki stan, stanie trzech panów. Więc wchodzimy z powrotem od jeden do trzech i losujemy. Jedynka. Więc pierwsze miejsce samo się, słuchajcie, samo, samo się wylosowało, więc Grzegorz, moje gratulacje. Otrzymujesz nagrodę od firmy I B G, którą będziesz mógł sobie wybrać sam z katalogu I B G, więc miłego wybierania. Jeszcze raz dzięki wszystkim za oglądanie, dzięki za udział, dzięki, że byliście, siedzieliście w domu, chciało wam się zbudować modele i, i przysłać na konkurs. I do zobaczenia w następnych filmach.